Jarosław pashaBiceps Jarząbkowski to jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci w świecie e-sportu. Jego historia to przykład tego, jak pasja i determinacja mogą wynieść człowieka na sam szczyt. Jego droga do sukcesu nie była łatwa, ale dzięki ciężkiej pracy, pozytywnemu nastawieniu i miłości do rywalizacji stał się legendą Counter-Strike Global Offensive oraz inspiracją dla miliona fanów na całym świecie. Uwaga, mam dla Ciebie prezent. Hydra Gloves Mangrove warte ponad 400 zł. Wystarczy, że wpłacisz 8,40 na CSGO Skin z kodem cspolska i w przypadku otrzymania prezentu od razu trafi on do Twojego ekwipunka. Nieźle. To jeszcze lepsze jest to, że do tego doładowania dostajesz 10% bonusu oraz jeżeli nigdy nie używałeś kodu, to 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Więc razem będziesz mieć już ponad 11 zł. Strona oferuje gamę różnych lootboxów i case battli, z których zawsze masz gwarantowany zwrot. Jak wydropisz skina, który Ci się nie podoba, to po prostu wymień go w Exchangerze. Powodzenia! Jarosław urodził się 11 kwietnia 1988 roku w Polsce. Od najmłodszych lat interesował się sportem i grami komputerowymi. Już jako nastolatek spędzał długie godziny, doskonaląc swoje umiejętności w Counter-Strike'u. Nie był to jeszcze CSGO, ale jego wcześniejsza wersja, Counter-Strike 1.6. Jego talent nie pozostał niezauważony. Wyróżniał się nie tylko doskonałą celnością i refleksem, ale także niesamowitym zrozumieniem gry. Początkowo grał w lokalnych drużynach, ale prawdziwy przełom nastąpił, gdy dołączył do Frag Executors, jednej z najlepszych polskich ekip CS 1.6. Właśnie tam uczył się profesjonalnej gry i zdobywał pierwsze międzynarodowe doświadczenia. Przełomowym momentem w karierze Paszy był rok 2014, kiedy wraz z legendarną polską piątką Neo, Taz, Snax i Bialy dołączył do organizacji Virtus.pro. To właśnie wtedy narodził się jeden z najbardziej rozpoznawalnych składów w historii CSGO, znany również jako Złota Piątka. Drużyna szybko zaczęła odnosić sukcesy, a największym z nich było zwycięstwo na EMS One Katowice 2014. Virtus.pro w spektakularnym stylu pokonało w wielkim finale Ninjas in Pyjamas, zdobywając tytuł Mistrza Świata oraz zapisując się na kartach historii CSGO. Przez kolejne lata Virtus.pro pozostawało jedną z najlepszych drużyn na świecie. Pomimo wielu wzlotów i upadków, skład trzymał się razem przez długi czas, co we sporcie jest rzadkością. Pasza był kluczową postacią zespołu, zarówno pod względem umiejętności, jak i roli motywatora. Jego charyzma, pozytywne nastawienie i zabawne powiedzonka sprawiły, że był ulubieńcem fanów. Niestety, nawet największe drużyny w e-sporcie w końcu przeżywają swój kryzys. Po kilku latach dominacji forma Virtus.pro zaczęła spadać. Rywale dostosowali się do ich stylu gry, a polska piątka nie była już w stanie utrzymać swojego dawnego poziomu. W 2018 roku organizacja zdecydowała się na zmiany kadrowe, co oznaczało koniec jednej z najbardziej legendarnych drużyn w historii CSGO.
Pashabiceps pożegnał się z Virtus.pro, zamykając pewien rozdział swojej kariery. Choć próbował jeszcze swoich sił w innych zespołach, to coraz bardziej zaczynał zastanawiać się nad swoją przyszłością poza profesjonalnym gamingiem. Po zakończeniu kariery jako zawodowy gracz, Pasha postanowił skupić się na streamingu i tworzeniu treści dla swojej ogromnej społeczności fanów. Szybko stał się jednym z najpopularniejszych polskich streamerów, a jego transmisje na Twitchu i YouTube przyciągały tysiące fanów. Jego naturalna charyzma, poczucie humoru i luz sprawiły, że był uwielbiany nie tylko przez fanów CSGO, ale także przez osoby, które wcześniej nie interesowały się e-sportem. Na jego streamach można było zarówno zobaczyć mecze CSGO, jak i wyzwania sportowe czy rozmowy z widzami. Ale Pasha nigdy nie ograniczał się tylko do e-sportu. Od zawsze interesował się sportem fizycznym i prowadził aktywny tryb życia. Po zakończeniu kariery gamingowej jeszcze bardziej zaangażował się w treningi siłowe i sztuki walki. W 2022 roku Pasha podjął się nowego, nietypowego wyzwania. Zadebiutował w MMA. Wziął udział w walce na gali High League, gdzie zmierzył się z internetowym twórcą. Jego przygotowanie fizyczne i determinacja zrobiły ogromne wrażenie na kibicach. W walce pokazał niesamowitą kondycję, siłę i serce do walki, dokładnie tak jak w czasach esportowej rywalizacji. Jego debiut w MMA pokazał, że nie jest tylko graczem z komputerem, ale prawdziwym sportowcem gotowym na kolejne wyzwania. Dziś pashabiceps jest nie tylko byłym profesjonalnym graczem, ale także influencerem, streamerem, sportowcem i ambasadorem e-sportu. Jego historia pokazuje, że pasja, ciężka praca i determinacja mogą otworzyć wiele drzwi. Nie tylko w świecie gier, ale również w prawdziwym życiu. Mimo że nie gra już profesjonalnie, jego wpływ na scenę Counter-Strike'a jest niezaprzeczalny. Jego legendarne powiedzenia "You are not my friend, you are my brother, my friend", charyzma i niezapomniane momenty na scenie sportowej na zawsze zostaną w pamięci fanów. Jego motto: pasja, ciężka praca i szacunek nadal przyświeca mu na każdym kroku i choć zmienił pole walki, wciąż zostaje wojownikiem, zarówno w wirtualnym, jak i prawdziwym świecie. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej takich filmów, na pewno zostaw komentarz, napisz, czy się podobał, czy może chciałbyś coś innego zobaczyć, a ja zachęcam Cię do subskrypcji z dzwonkiem, bo to motywuje mnie do pracy, no i oczywiście do pozostawienia lajka. Do następnego.